A, czekaj, ja widzę podgląd na mikrofon.
Witajcie, moi kochani. Nie, to nie tak, tak nie będzie. Cześć!
Uwaga, uwaga, próbujemy, nagrywamy. Szymuś. Czekaj, czy nie?
Mamy także... Nagrywasz?
Nagrywam. Cześć moi drodzy, zmierzamy, słuchajcie, na ostatnie wesele w tym sezonie weselnym 2024. Bardzo fajny sezon, bardzo pracowity, bardzo po całym Podkarpaciu, po całej Polsce w sumie mieliśmy przyjemność podróżować i być z wami w fajnych momentach. Pędzimy do Orzańska, do pałacu.
Orzańska.
Fajne miejsce, fajne, ładne, przede wszystkim pięknie tam jest. Ja tam uwielbiam za każdym razem wracać. No co, my pędzimy, zostało nam jeszcze 8 minut drogi i widzimy się na miejscu. I oczywiście stało się to, co się stać musiało. Mikrofony odmówiły nam posłuszeństwa. Później się okazało, że oczywiście to my nie potrafiliśmy ich obsłużyć, ale pojechaliśmy z nowym zestawem mikrofonów bezprzewodowych, więc mogliśmy się spodziewać takiego obrotu sytuacji. Tutaj akurat dojechaliśmy na miejsce. Chwilę jeszcze popodziwialiśmy przyrodę dookoła pięknego pałacu w Orzańsku. Polecieliśmy szybciutko na salę i zaczęliśmy się wypakować. Jak udało nam się już wszystko to zrzucić w jedno miejsce, to zaczęliśmy powolny, mozolny proces rozkładania całego zestawu. Ale na szczęście w pewnym momencie mogliśmy już powiedzieć po prostu, że jesteśmy gotowi.
Gotowi.
Pozostało już tylko ustawić mikrofony.
Raz, dwa, trzy, raz, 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 raz. Raz, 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 raz. Raz, dwa, trzy, raz, raz. Raz, dwa, trzy, raz, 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 raz. Raz, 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 raz. Raz, dwa, trzy, raz, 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 raz.
No i co, moi drodzy, jesteśmy już gotowi w 100%. Szymek coś tu jeszcze włącza, przełącza, zmienia, kombinuje, a my już czekamy na parę młodą. I w oczekiwaniu na parę młodą jak zwykle szybka kawka, chwila odmurzenia się, co widać na załączonym obrazku. No i co? Do pracy.
Spać mi się już chce normalnie.
Okej, i moi drodzy, jesteśmy świeżo po oczepinach. Zabawa jak zwykle przednia. Tu jeszcze nam zostały krzesełka w pięknej scenerii oczepinowej. Goście wybyli na piękne zdjęcia z iskierkami, z zimnymi ogniami. I za chwilę wracamy do zabawy. Rzeczywistość na weselach versus marzenia.
Proszę Państwa, dostałem kolejną nową funkcję, noszę krzesło.
No i moi drodzy, skończyliśmy ostatnie wesele w tym sezonie weselnym 2024. Światełka już pogaszone, goście ostatni jeszcze opuszczają salę. Szymek gdzieś poszedł się chyba przebierać. A przed nami co? Godzinka pakowania. Zabieramy się i lecimy z powrotem do domu spać.
A to jest zamknięte.
To otworzymy. Aha. To idziemy. Panie młody. I powoli kończymy.
Bardzo powoli.
No i moi drodzy, jesteśmy spakowani. Jest godzina 5:13.
To jest dobry czas.
To jest tak.
Stosunkowo to jest bardzo dobry czas.
Jedźmy. Co? O. Czemu się automatycznie ten ekran odpala? I jak zwykle miał być szybki powrót.
Dobra, są rzeczy ważne i ważniejsze, więc...
Jest przester, jak mówisz.
No i dobra, może być.
Aha. Więc niestety hot dog nie wybiera.
Kupisz mi...
I nie wiedzieć kiedy dookoła nas zrobiło się jasno, więc udało nam się wracać już przy pięknych promieniach wschodzącego słońca. A my parze młodej jeszcze raz dziękujemy za zaufanie i wspólną zabawę i widzimy się niedługo.